Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony, <clears throat> no wiecie kto. I dzisiaj właśnie przyjeżdża do mnie kolega. Na pewno go znacie, dlatego że to jest Mikołaj, który był w pierwszym i drugim odcinku vlogowy Kamil. I tak, postaram się troszkę tam ponagrywać. I w sumie mogę wam w sumie pokazać. Tylko nie patrzę na mój bałagan. O. Tam jest otwarta brama. I zaraz powinni przyjechać. I właśnie no przyjadą, także no, oni w sumie już są w drodze. I właśnie to jest taki malutki wstęp. I postaram się wam dokleić lub nagrać osobno to, jak już będą tutaj. Tu, tu, tu. <clears throat> Więc tak, <laughs> Mikołaja znacie. I myślę, że raczej będzie dobrze. Więc no, na razie, no i cześć.